W Brookhaven. Mam nadzieję, że wam się w sumie spodoba ten film, bo jeszcze nie nagrywałam takiego filmu z głosem. I no. I plan jest taki, oj sorry, ale po prostu mam takiego skina. Plan jest taki, że będziemy złodziejkami. Ale trzeba się najpierw chyba przebrać, więc poczekamy tutaj na moją przyjaciółkę. Tak, to jest moja przyjaciółka. Więc chodźmy się gdzieś przebrać. Więc trzeba będzie się w sumie tutaj znaleźć jakieś fajne miejsce. Może, nie wiem co, okradniemy, ale to trzeba będzie okraść. Dobra, to się przebieramy. Ja najpierw chyba trzeba będzie się powiększyć, więc hopa, powiększymy się. Weźmy... Czy wziąć jakiś... Wezmę sobie czarną głowę. O, wezmę sobie czarną głowę. I jeszcze może... Coś fajnego trzeba będzie tu znaleźć, żeby to było po prostu fajne. Ciekawe, jak mojej koleżance idzie. Włosy zostawimy chyba takie. Nie wiem, czy coś jeszcze ogólnie tutaj da radę zmienić w twarzy, bo twarz też bym musiała zmienić. O, damy sobie takie coś. Proponuję całą skórę zrobić na czarno. Będzie dobrze. Teraz weźmy sobie czarne ciuchy. Dobra. O, widzę, że tutaj na początku już coś jest fajnego. I jeszcze może wymienimy trochę bluzkę. Weźmy taką. I jeszcze torbę. Torbę trzeba zmienić. Którą by tu wybrać? Albo najlepiej jakby w ogóle nie było torby. Ale nie wiem, czy jest taka możliwość. Hop. Hop. Nie wiem, gdzie jest ta torba. Wezmę sobie ogonek diabła. Dobra, możemy już iść. Gdzie ona jest? O tu. No. No chodź, idziemy obrabowywać bank. Dobra, to chodźmy. To trzeba jeszcze wziąć tutaj podstawowe rzeczy, które oczywiście każdy mądry rabuś ma. Bomba. Śpiwór i może jakaś broń. O. Dobra. O, widzę, że ona się tutaj przebiera. I za chwilę chyba pójdziemy obrabować bank, tylko ja jej napiszę, że idziemy bank.
Bank. Dobra, to ja już pójdę na ten bank i za chwilę tutaj wezmę sobie nawet jedną deskorolkę. Żeby było fajnie. Dobra, chodźmy. Jedziemy, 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 jedziemy. Dobra, nagrywa się. O nie, ja słyszę, że ktoś już obrabował bank. Dobra, szybko. O, nie, niestety ta karta nie jest. Nieważne. Teraz przydałoby się też poszukać moją koleżankę. Gdzie ona jest? Ona jest chyba tam. To jest ona? Nie, to chyba nie jest ona. Gdzie ona jest? Ja jej nie widzę. Ja ją naprawdę nie widzę. Aha, dobra, tu jest. Siema, dobra. Chodź, bank, idziemy obrabować. Weź sobie deskorolkę. Niestety nie jest możliwe to, żeby po prostu, żebyście ją też słyszeli. Ja też jej nie słyszę, bo na tej aplikacji jakbym z nią gadała, to byście wy mnie nie słyszeli, więc no, może. Więc no trochę słaba jest ta aplikacja, ale polecam. Zostawcie łapkę w górę, to będę wiedziała wtedy, że lubicie takie filmy, że chcecie takich więcej. Suba też możecie zostawić. Dobra. Dobra. To może ja też tak zrobię. Jak to było? Dobra, idę tak. <laughs> Nie, to jest za mocne. Dobra, chodźmy. Po tych schodach się tak ciężko chodzi. Dobra. Tutaj karta. Nie, nie ma. Czemu nie ma kasy? Co? Dobra, nieważne. Dobra. Muszę coś teraz ogólnie sprawdzić. Dobra, dobra, już mamy. Tutaj tą torbę. I teraz idziemy tutaj. Nie wiem, czy to się nagrywa, muszę sprawdzić, bo się trochę boję. Miałam taką sytuację, że straciłam wideo. Dobra, teraz idziemy sobie do naszej tajnej bazy. O nie, ja nic nie widzę.
Tutaj. No ej, otwórz się lampę. Dobra. I tutaj jest nasza baza. Dobra, zobaczymy może kamery. O, to są kamery policyjne, czyli jesteśmy w bazie policji. Chyba żadnej policji nie ma. Co to za jakiś typek? Nie wiem. Nieważne. Chyba nic nie ma. No to... Zobaczmy jeszcze. Coś tutaj nie ma. A teraz jak wyjść z tej kamery? Nie wiem, jak wyjść z tej. Dobra, może jeszcze tutaj zobaczmy, co tutaj jest. Okej. Nie no, chyba jest czysto. U, ale fajny karabin. Może ten sobie schowamy, a ten weźmiemy. O. Musimy... Co na komputer? Dobra, musimy coś tam... Już sprawdziłam. Napiszę jej, że już sprawdziłam. Już sprawdziłam. Dobra, to teraz może wyjdźmy stąd, proponuję. A to się tędy wychodziło? Nie, chyba nie. Nie, to nie wiem. Trzeba chyba najpierw wyjść tu. Hopa. I teraz tu się wychodzi. Chyba. Żeby nas tylko tam ludzie z banku nas nie zauważyli, bo jeszcze będzie ciekawe. Dobra, to teraz chodźmy okraść jakiś dom może. Gdzie my jesteśmy? Dobra. Chodźmy teraz okraść dom. Dom. Załóżmy, że dom 14 niech będzie. Dom 14. Dobra. Aha, to dobra, jest pusty. No to tutaj zrobimy dom. To tutaj możemy zrobić dom. Jaki dom? Taki mały, jak na porywaczy. Jaki sekret? Jaki sekret? Sekret baza. What? Nieważne. Ja lubię ten dom. On jest fajny.
No fajny jest bardzo. No. Co? What the fuck? Dobra, to pierwsze. Dobra. No idź sobie. Czemu ona pisze po angielsku? Dobra. Dobra, jeszcze weźmy... Skoro jesteśmy złodziejami, to jeszcze może weźmy... Jeszcze weźmy może... Co możemy wziąć? O, siekierę właśnie. Hopa. O nie, ona ucieka! Masz siekierę. Czemu ona pisze po angielsku? Masz. Masz. <laughs> A masz. A jakbym tak zrobiła? Sorry. Dobra, nieważne. Co, ona jest z Polski? Nie wiem. Dobra. No to dawajcie może znać. Ona mnie Ej. Dajcie może znać. Takich odcinków. No i w sumie no i subskrybujcie kanał. I mam nadzieję, że wam się podoba. No i pa.